O, plamek moc, wszędzie widzę dzień i noc. Ciapek, plamek, centek moc, czy ja śnię? W kropkach dom, pościel, koc, można się nieźle zląc. Co za los, nawet są i w WC.
Roger, nie zdążysz się spakować, zobaczysz.
Zdążę, zdążę, śpiewająco.
No, ale grająco to już nie. Przeprowadzka jest z samego rana. To nasza plantacja Dalmacja. Na, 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 na.
Plamek moc wokół nas, cały dom ospę ma, wzdłuż i wszerz, w poprzek też, całe dnie. Co rano zdaje mi się, że ciągle jeszcze mocno śpię. Zamiast ścian dokoła mnie 1100 i jeszcze dwie. Wszędzie moc, plameczek moc!
To nasza plantacja Dalmacja.
Kropek moc!
Powiedzmy żegnajcie złym dniom.
Nakrapiana jest pościel i koc!
Dobrobyt niech
Wokół nas nasz dom ospę ma, bo plantacja Dalmacja to... Plantacja Dalmacja, nasz dom!
Och, Roger.